Drodzy jubilaci, chciałem szczególnie podkreślić, że to wasze święto jest świętem naszej całej gminy Sędziszów. Od was trzeba się uczyć i brać przykład. To jest praktyczny i prawdziwy patriotyzm. Nie ten utkany pięknymi słowami, tylko ten uczciwym, długim, solidnym życiem naznaczony. Przez całe swoje życie szanowaliście tradycję, kochając polskość, mimo że żyliście w trudnych czasach, te czasy, które nie były łatwe. Życzę Wam już teraz przede wszystkim wiele, wiele, wiele zdrowia. Także życzę długich lat w zdrowiu, spokoju i myślę, co jest bardzo ważne, w takim szacunku, przyjaźni i miłości od najbliższych. Wasze święto jest naszą radością, naszym świętem, ale myślę, że największą radością i takim szczęściem to jest dla waszych dzieci i dla waszych wnuków czy prawnuków. Powiem, łezka się wokół kręci pewnie dla tych z nas, którzy, którzy, którzy rodzice nie dożyli tego, żeby obchodzić tak piękny jubileusz. Ale takie jest życie. Jeszcze raz, drodzy Państwo, wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy panu burmistrzowi za wprowadzenie w dzisiejszą uroczystość.
Kochani jubilaci, w dniu waszego święta mały przedszkolaczek też o tym pamięta i przychodzi złożyć serdeczne życzenia w dalszym waszym życiu, życzyć powodzenia. Niechaj szlachetność celu związek wasz opromieni, niechaj po latach wielu nic szczęścia waszego nie zmieni.
Czerwone jabłuszko przekrojone na krzyż, czemu ty, dziewczyno, krzywo na mnie patrzysz? Gęsi za wodą, kaczki za wodą, uciekaj, dziewczyno, bo cię powodą. Ja ci buzi dam, ty mi buzi dasz, ja cię nie wydam, ty mnie nie wydasz.
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego dobrego. Za długoletnie pożycie małżeńskie.
Białek,
Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego dobrego.
Przeczytam to drugie.
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego dobrego. Oznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie.
Bieleccy, tak? Bieleccy.
Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego dobrego. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oznaczam Pana medalem pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. Za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. Małżeńskie. Gratuluję, dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego dobrego. Gratuluję, dziękuję, życzę wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, dziękujemy.
Za Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Małżeńskie. Gratuluję, dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego dobrego. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oznaczam Panią. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie. Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego dobrego. Małżeńskie. Gratuluję, dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. Małżeńskie. Gratuluję, dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego dobrego. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego dobrego. Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie.
Państwo Nowosińscy, Zofia i Zbigniew z Sędziszowa.
Oznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie.
Żebrowscy, tak?
Gratuluję, gratuluję, dziękuję, życzę wszystkiego dobrego.
Zaczkowscy, dobrze, dobrze, dobrze.
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego dobrego. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego dobrego. Dobrego. Oznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. I oznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oznaczam pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego dobrego. Małżeńskie. Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego dobrego. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oznaczam pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. Oznaczam panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego dobrego. Rzeczypospolitej Polskiej oznaczam pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję, dziękuję za wszystko, życzę wszystkiego dobrego. Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj na wyjątkowej uroczystości w Sędziszowie, na uroczystości pięćdziesięciolecia pożycia par małżeńskich z tej gminy.
I postawić przed Państwem kieliszki, to bardzo prosimy naszą orkiestrę o jakąś przyjemną taką muzyczkę, żeby nie było tak cichutko na sali.
Co prawda, co niektóre pary mają ponad sześćdziesiąt. To wyjątkowa okazja do złożenia życzeń, do wręczenia oznaczeń, to chwila refleksji, ale również i takiego pozytywnego spojrzenia w przyszłość.
Bardzo prosimy. Ania, słyszycie? Takiego coś lekkiego, a za chwileczkę będzie sto lat i toast.
Miałem przyjemność wręczyć odznaczenia w imieniu prezydenta Bronisława Komorowskiego, oznaczenia szczególne, oznaczenia, które przyznaje prezydent na wniosek wójta, burmistrza, prezydenta miasta, ale oznaczenia wyjątkowe, ponieważ przyznawane dwóm osobom, które przeżyły wspólnie pięćdziesiąt lat. To taki dowód uznania i podziękowania za całokształt pracy oraz tego, jakie władze Rzeczypospolitej żywią do jednostki rodziny.
To jest dla, to jest dla Państwa razem. Tu Krzysiu z Andrzejem, tak nas.
Wszystkiego, czego chcesz.